Cześć, siemano, z tej strony Ratel, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii ARK. Dziś ze mną jest...
Arevenes, hej!
E, w dzisiejszym odcinku oswaja... oswajamy iguanodony i, e, i świnie. E, nie pamiętam, jak się nazywało, w tytule macie no, poprawną nazwę. E, I ten, i, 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 i wybaczcie, jeśli głośność jest zrypana, ale bardzo dawno nie nagrywałem i jak już wiecie, i... E, mogę coś pomylić generalnie, mogłem coś pomylić w ustawieniach.
Fiomia.
Dobra, no to zaczynamy. Fiomia, tak się nazywa świnia.
Dobra, to ja rzucę bolasem, ty przygotuj strzelbę. I cyk.
No to już.
A, ja nie mam pod siódemką. Dobra.
Dobrze, szybko pójdzie, coś czuję. No, dokładnie.
Naprawdę.
No i mamy pierwszą świnię. To nie jest w ogóle trudne oswoić świnię. Świnia bardziej wam może posłużyć generalnie za dostawę mięsa.
Mm.
Możecie sobie oswoić jakoś, jakieś statko, później rozmnażać i zabijać co jakiś czas.
No naprawdę dużo z niej wylatuje.
No, nie wiem, czy to jest opłacalne aż tak, jak się o tym mówi, ale wydaje mi się, że tak. Eee, i,
No jak masz całe statko do wykarmienia, to jak najbardziej.
eee, I tak, i widzimy się za chwilę. Poszukamy jeszcze kolejnych świń. <laughs> Bardzo szybko to, krótkie to było, więc nie wiem, może na razie nie będę ucinał. Albo nie, dobra, utniemy i poszukamy takiej samej świni. Okej, już jesteśmy, podlecieliśmy trochę niżej, jednak nie było trzeba tak długo szukać. Mamy tutaj iguanodona i kolejne fiomie. Także zaczynamy. Trzeba było też oczyścić teren, niestety nie zdążyliśmy tego już nagrać. Um, bierzemy jedną świnię, nie?
No. Czekaj, zajmę się kolejnym kompi. Jednej, oczyszczę to. No, dobra, to ja dobiję. Bo to się zaraz obudzi.
<laughs>
No to by się obudziło i by znowu zaczęło za nami łazić.
No dobrze, rzucaj bolę. trzy, dwa, jeden, go.
Czekaj! No to cholera!
<laughs>
Przecież ja miałam pikę!
Pikę miałam!
Dobra, dajesz. Utrudniasz mi zadanie.
Słuchaj, ze mną nie ma łatwo. No i cyk.
No chyba jest jednak.
<laughs> Jest. Dobra, a tutaj mamy samca fiomie.
Mhm.
A my chcemy samicę, tak?
Usypiamy? Tak. To jest samica, ta niebieska, nie?
No i git. Gdzie w ziemię strzelasz? Co marnujesz amunicję?
Wiesz co, przy... bardzo przyzwyczaiłam się do mechaniki w Paladinsach i jakoś tak ten... No ej, ja mogłam to zrobić!
No to nie wiedziałem co za...
Patrz!
Co... Wow.
<laughs>
A gdzie ta... A, tamta uciekła, bo się wystraszyła.
To było profesjonalne zagranie, ale nie na Arka, tylko na Paladins.
<laughs> Nie wątpię, że profesjonal.
Dobra, pozbieram jagódki. To ty zajmij się iguanodonem. Albo nie, ja wolę.
To jest samica jak coś.
Tak. Super.
To potrzebujemy jeszcze samca.
Samczyk będzie.
Bierzemy dwa iguanodony czy cztery?
Dwa. Najlepiej po dwa mieć zwierzaki.
Chyba że chce się rozmnażać.
No, ale iguanodona...
No dobrze, przecież się nie czepiam, niech będzie.
Wolę rozmnażać drapieżniki jakieś fajne.
Dobrze. Eee... Sprawdzam, czy w okolicy gdzieś jest jakiś iguanodon, ale tak ni widu, ni słychu. No nie ma nigdzie na razie przynajmniej, nie będę szukać.
Mm.
Oswoilibyśmy jeszcze jakiegoś żółwia na nagrywce, ale niestety się mi w tytule nie zmieści. Bo mają te nazwy takie.
To w następnym odcinku będzie.
Ta. Tylko co my jeszcze dodamy do żółwia?
Dobra. To i wierz mi, jeszcze jest dużo opcji. O, tutaj jest halikoterium.
Podejść do tej świni na wszelki wypadek.
Niedaleko. Ja chyba nigdy nie oswajałam halikoterium. Tak się na to patrzę.
O. Mamy zwłoki rekina, zobacz.
Raz próbowałam. O. O nie, świnia za mną lata.
<laughs>
O, kolejny, który wypłynął na brzeg.
Samobójca.
No. Ale z- chodź zobacz, jaki tu uśmiech ma szeroki.
No ja widziałem z daleka.
Coś za mną jest. O Boże.
Świnia.
Chodź zobacz tutaj. Normalnie bym ci zdjęcie zrobiła pamiątkowe. Tak ładnie to wygląda.
No to rób, będę stał. <laughs>
<laughs> Dobra.
Ubiłem zwierza.
Zrobiłam.
Elegancko.
Kurde, naprawdę to ładnie wygląda. No nie.
Ale ścięło. No słuchaj, musiałem zgarnąć dwieście sztuk surowego mięsa ryby. Chodź do iguanodona, bo się zaraz nam oswoi.
Idę, idę. No, a ja jestem przeciążona tym mięsem z kąpi.
No dobra, jeszcze pięćdziesiąt procent. Spokojnie.
Dobra, chcesz mięso?
Eee, Eee...
Masz narkobery, włókno, skóra, stimberki.
Ostro.
Co kto lubi.
Gdzie kalcyt? Znowu gdzieś go wywiało. On sabotuje misję.
E, jest tam. Zostawiłeś go. Ty, tu jest Austroraptor.
Austroraptor?
No. Czy to nie Austro?
Co to jest Austroraptor?
Dobra, czyli to z innej gry, nieważne.
<laughs>
Ale podobne, ale podobne. Czekaj, zaraz ci sprawdzę, co to jest.
O mój Boże.
Zostawię ci świnię.
Biedna pijana Julia. Julia.
No znowu kompi, one się mnie uczepiły.
Zabij!
No zabijam cały czas.
Dobrze, morduj!
E, tutaj już jest. Morduję. Ten nie chce paść. Dobra.
Uuu, sto pięćdziesiąt.
Zaraz ci powiem, co to. A? Czekaj, gdzie on zniknął? O, tu ciała kompi. O, jest. O, i Trodon.
Zielony trajkuś.
Dwa Trodony. Ładny jest.
No. Kolejnego trajka oswajamy?
On dziwnie podchodzi do naszej świnki.
<laughs> Boisz się o świnkę?
Trzymaj się z dala. Trzymaj się z dala. Ostrzegam cię. Ostrzegam!
Chyba ma wywalone.
A jak cię dziabnę zaraz, chociaż nie chcę, bo jesteś ładny.
Ja mogę to zrobić za ciebie.
Świnka jakby nie miała nic... Nie!
<laughs>
Ale on jest ładny, ja nie chcę.
Dobrze, no.
Ona.
Ono.
Ono. Ale te tarcze z przodu to już takie nieciekawe. Przypomniało mi się, jak zabiłeś mi pięknego Triceratopsa jeszcze na poprzednim serwie. Takiego czerwonego z białymi elementami. Boże, on był taki śliczny, a ty mi go zabiłeś.
Nie pamiętam.
Ja pamiętam bardzo dobrze.
A ja pamiętam, jak zabiłaś raptory.
Znalazłam go w wodzie porzuconego.
Uśpiłaś raptory, a później je egz- egzekucję wykonałaś na każdym raptorze.
Porzucony, ale... Żeby było... Żeby było humanitarnie.
No bardzo humanitarnie egzekucja na raptorach.
No bo ty nie chciałeś tego... Ale ja musiałam.
Mhm.
Ale... Ale odwdzięczyłeś mi się trajkiem.
Zamiast zginąć w boju, to egzekucję zrobiłaś.
Ale ich nie braliśmy.
Egzekucję. Dobra.
Bo już były emerytami.
I mamy iguanodona i znajdziemy jeszcze jednego i widzimy się za chwilę.
Ale to dzisiaj jakoś tak nic nie poradzę. No i tak mnie nie...
Wow! Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie!
No widzisz, do mnie, do mnie, było mnie nie puszczać centralnie na nie. Goni mnie teraz.
Ale był jeden, nie, Dilo cię gonił.
Były dwa.
Nie przestraszyłeś, zostawiłeś mnie, dalej mnie gonią, one mnie gonią.
Nieprawda.
Goniłem. Chciały mnie, widziałam ich ślepie, leci za tobą jeszcze. Ale ładny.
Dobra, nawet nie zauważyłem notacji, tylko staram się wypatrzyć iguanodona.
O, patrz, ładny diplodok.
Ty.
No. Ty zobacz, on jest cudny. On jest naprawdę, tylko karno blisko. I jutro rano... Ała!
Przepraszam.
Naprawdę pokazać ci coś ładnego.
<laughs>
Ops. Dobra, zapomniałam, że te są napalone.
Brawo.
Jeszcze bardziej. Ma przy... Patrz na jego uśmiech, one są przebiegłe.
Skup... <laughs>
Ała!
Czekaj!
One są niebezpieczne.
Dobra. No nie!
<laughs>
No kurna, możesz się nie ruszać. Dobra.
Mogę.
Dziękuję.
No!
Co? <laughs> Uważam.
Masz szczęście.
Ja szczęśliwy chłopak jestem.
Okej, robimy to.
Okej, już jesteśmy. Znaleźliśmy iguanodona. To będzie koniec w tym odcinku. Jeszcze coś tylko sprawdzę, czy mogę go w trapa złapać, wiesz? Może w trapy się bardziej opłaca.
Mhm.
Teoretycznie powinienem móc.
Dobra, spróbuj.
Strasznie dziwnie idzie.
<laughs>
Mhm. Dobrze. Dalej sab- sabotuj mnie. Zaraz się rozstawi trap i spróbuję go tu... Okej, już jest. E. E. Au.
Mm.
Nie wiem, gdzie jest ten trap. Tu jest. Au.
Mm.
Czekaj, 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 zaraz wejdzie w tego trapa, mówię ci. Albo to będę ja. Nie widzę tego trapa.
No on jest... On jest skrętny.
O nie, ja wpadłem!
Wzięłam go. A!
<laughs> Do mnie chodź, bo nie mogę wyjść.
On jest bardzo skrętny, iguanodon. Musisz uważać. Dobra, biegnie.
W dupę, żeby mnie nie zraszował, bo nie mogę się ruszać.
Mnie raszuje, spokojnie. Chcesz mnie?
Ucieka, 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 ucieka.
No.
Dobij go.
Stój! No.
Ty, no jak się z tego gówna uwolnić?
<laughs> Zaraz ci pomogę. Ty, bo on tak skręca, że ja nie mogę w niego...
<laughs>
O, dobra.
Come on!
Tak wolno H P spada tym sidłom, to ja nie wyjdę do rana. Czemu dinozaury się szybciej szamoczą, ja tak nie mogę? Rzuć mi granata pod nogi.
<laughs> Dobra, jest nieprzytomny, idę po ciebie. Ale był prosty, więc zrobilibyśmy go na cztery strzały. Już jestem. <laughs>
Cudnie.
Czekaj. Nie, ja nie mogę nic... Czekaj. Kurde. Napraw. Nie mogę nic zrobić z tym. <laughs> Nic nie mogę zrobić. Nawet...
Nie masz surowców, by naprawić, to jest najlepsze.
Nawet jak... <laughs> Sztabka metalu i skórę. No, <laughs> nie wiem, co mam z tobą zrobić.
Dobij, odetnij nogę!
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj! Zostawiłam tutaj pterasa. Może cię wezmę.
Świetnie, z trapem może będę mógł podróżować. O! Jestem z trapem w nodze, czy nie?
Nie wiem.
Nie, bez trapka, dobrze.
Ale...
Gdzie on?
Proszę, ograliśmy Arka tu.
Gdzie ty go uśpiłaś? O Jezu, jak daleko.
Ograliśmy Arka.
Nie, nie mogę dalej się ruszać, what the fuck? Nie mogę chodzić! No. Mogę tylko skakać, czemu mogę skakać?
Co?
No nie mogę chodzić bez kitu. Mogę tylko skakać.
A mi się taki wesoły po prostu wydawałeś.
Weź teraz trochę bliżej, może wsiądę na niego chociaż. No dobra. Fajnie, nie mogę na niego wsiąść, tylko ekwipunek otwieram. Wsiąść.
Dobra, czekaj.
Świetnie.
Załatwię jedzenie iguanodowi.
Ja pierdyle.
Nie korzystajmy może z tych trapów, okej? Jak już to na dużą zwierzynę zostawiajmy ja.
Mhm. Zgadzam się.
Dobra, no przy restarcie Arka na pewno się to zmieni.
Ha, ha, ha.
<laughs> A tak to siebie wszędzie dowiozę, nie? Tylko... <laughs> Kurde, jakbym miała taką lalkę.
Świetnie.
Muszę się tobą opiekować i ciebie wszędzie zawozić.
Lalka potrafi jeszcze używać rąk, bo na to nie dostałem.
Dobra, przygotuję kriokapsułę. A, bo ten jeszcze głodnieje. Dobra, no posiedzimy tutaj razem.
<laughs> Aha, ja postoję. Albo nie. O, mogę leżeć.
Tu masz taki przykuc fajny. Ty leżysz? U mnie ty stoisz dalej. Nie, wisisz w powietrzu teraz.
A, cudownie. Ja leżę. Ale nie mogę nic robić.
No to tylko u ciebie leżysz.
Jej. Dobra, także to by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, to wiecie co robić. W następnym odcinku zobaczymy co będzie, bo ciągle na spontanie oswajamy. Ja i tak się już nie ruszę, więc bardziej wam nie pokażę tego iguanodona.
Dilo ci zagraża. Uratuję cię.
Pop- poprzednie widzieliście. O, zsunęłaś mnie jakoś. Poprzednie, poprzednie dinozaury widzieliście.
Uratuję cię, bo tu jest Dilo.
I no, żegnamy się z wami. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć, cześć.
Pa, pa.